Dzień dobry, witam. Dzisiaj dwunasty filmik z serii Raz Zbawiony na Wieczność Zbawiony według Pisma Świętego. Tu, dzisiaj y, tytuł tego filmiku Raz Zbawiony na Wieczność Zbawiony i Grzech. Przeciwnicy raz zbawiony na wieczność zbawiony zwykle używają grzechu, aby ludzie myśleli, że człowiek, który grzeszy, może stracić zbawienie. A przecież grzech jest rzeczą, dla której Jezus przyszedł na świat, aby umrzeć za grzechy ludzi. Skoro Je- Chrystus, Je- Jezus Chrystus umarł za grzeszników, to nie rozumiem, dlaczego ktoś może myśleć, że to grzechy mogą przesz- być przeszkodą dla zbawionego człowieka lub, lub utratę, utrace, utratą zbawienia. Czytamy w liście do Rzymian, tak jak widzicie na ekranie. Chrystus bowiem, gdy jeszcze byliśmy słabi, we właściwym czasie umarł za bezbożnych. Choć rzadko się zdarza, że ktoś umrze za sprawiedliwego, jednak za dobrego może ktoś odważyłby się umrzeć. Lecz Bóg okazuje nam swoją miłość przez to, że gdy jeszcze byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Powodem, dla którego, którego ludzie wierzą, że grzech powoduje utratę zbawienia, jest to, że ludzie nie wierzą, że Jezus zapłacił za wszystkie grzechy na krzyżu. Tacy ludzie wierzą i myślą, że Jezusa krzyż nie osiągnął po prostu niczego. Każdy, kto odrzuca wieczne zbawienie, robi dokładnie to samo przez to, że nie wierzy Pismom Świętych zawartych w Biblii. Pomimo że dzisiaj Pismo Święte nazywa się Pismo Święte, to to te Pismo Święte zawiera Pisma Świętych. Poniżej podaję wiele biblijnych przykładów ludzi, którzy strasznie grzeszyli i byli zbawieni na wieczność i są w Królestwie Niebieskim na samym końcu tego filmiku. Ale przechodzę teraz do pierwszego listu do Koryntian napisanego przez Pawła. Pisze on do, do, do ludzi wierzących, do świętych. Słyszy się powszechnie o nierządzie wśród was. I to takim nierządzie, o jakim nie wspomina się nawet wśród pogan, że ktoś ma żonę swego ojca, a wy wbiliście się w pychę, zamiast tak się smucić, aby zostać, aby został usunięty spośród was ten, kto się dopuścił tego czynu. Ja bowiem, nieobecny ciałem, lecz obecny duchem, już jakbym był obecny, osądziłem tego, który to uczynił.
W imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa, gdy się zgromadzicie, wy i mój duch, z mocą naszego Pana Jezusa Chrystusa, wydajcie takiego szatanowi na zatracenie ciała, żeby duch był zbawiony w dniu Pana Jezusa. Tu w powyższy wers jest to przykładem, bo przecież to Paweł pisał do świętych, że nawet w oczach większości ludzi to jest wielki grzech, do czego się święty dopuści. Ktoś ma żonę swego ojca. I jak widzimy z wersu pięć pięć, ten święty, który dopuścił się tego grzechu, był zbawiony i nie pisze, że stracił zbawienie, bo zgrzeszył. Absolutnie. Przechodzę do następnego, następnych wersów z pierwszego Koryntian. Nie chcę, bracia, żebyście nie wiedzieli, że wszyscy nasi ojcowie byli pod obłokiem i wszyscy przeszli przez morze. I wszyscy w Mojżesza zostali ochrzczeni w obłoku i w morzu. Wszyscy też jedli ten sam pokarm duchowy i wszyscy pili ten sam duchowy napój. Pili bowiem ze skały duchowej, która szła za nimi, a tą skałą był Chrystus. Lecz, więks- lecz większości z nich nie, up, nie, up, nie upodobał sobie Bóg, polegli bowiem na pustyni. A to stało się dla nas przykładem, żebyśmy nie pożądali złych rzeczy, jak oni pożądali. Nie bądźcie więc bałwochwalcami, jak niektórzy z nich, jak jest napisane. Usiadł lud, aby jeść i pić, i wstali, aby się bawić. Nie dopuszczajmy się też nierządu, jak niektórzy z nich się dopuszczali, i padło ich jednego dnia dwadzieścia trzy tysiące. I nie wystawiajmy na próbę Chrystusa, jak niektórzy z nich wystawiali i poginęli od wężów. Ani nie szemrajcie, jak niektórzy z nich szemrali i zostali wytraceni przez niszczyciela. A to wszystko przydarzyło się im dla przykładu i zostało zapisane dla napomnienia nas, których dosięgnął kras, kres czasów. To z wersu dziesięć osiem powyższego dowiadujemy się, że jeśli święty dopuszcza się nierządu, Pan Bóg może go zabrać przedwcześnie do domu. I to właśnie dlatego Paweł powoływał się do wierzących w Koryncie, gdyż to na początku tego listu dowiadujemy się w, w pierwszym rozdziale, wers dwa, do Kościoła Bożego w Koryncie, do uświęconych w Chrystusie Jezusie, powołanych świętych, ze wszystkimi, którzy w każdym miejscu wzywają imienia naszego Pana, Jezusa Chrystusa, ich i naszego Pana.
Paweł w tym liście powołuje się na rzeczy, które wydarzyły się w Starym Testamencie, są spisane i przypomina świętym w tamtym czasie, którzy, którym on głosił Ewangelię w Koryncie, co jest konsekwencją nierządu dla świętego. I nie jest nią utrata zbawienia, ale skrócone życie doczesne. Ten grzech jest grzechem, gdyż ten grzech jest przeciw Bogu, gdyż ciało jest, ciało świętego, ciało wierzącego jest świątynią Boga, a więc przez nierząd święty znieważa Boga. Jeżeli ty jesteś nie osobą nienawróconą i, i słuchasz tego filmiku, to wiedz, że to się dotyczy świętych, do tych, którzy dostali już łaskę zbawieną, są nowonarodzeni w duchu. To ich ciało jest tylko świątynią Boga. Wszyscy inni są nadal dziećmi szatana, póki się nie nawrócą, póki nie uwierzą Ewangelii. Pierwszy Koryntian. Czyż nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i Duch Boży w was mieszka? A jeśli ktoś niszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg, bo świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście. Kontynuujemy teraz rozdział szósty, pierwszy Koryntian, wersy dziewiętnaście dwadzieścia. Czyż nie wiecie, że wasze ciało jest świątynią Ducha Świętego, który jest w was, a którego macie od Boga? I nie należycie do samych siebie. Drogo bowiem zostaliście kupieni. Wysławiajcie więc Boga w waszym ciele i w waszym duchu, które należą do, do Boga. Wracamy znowu do pierwszego Koryntian, rozdział trzeci, wersy jedenaście do piętnaście. Nikt bowiem nie może położyć innego fundamentu niż ten, który jest położony, którym jest Jezus Chrystus. A czy ktoś na tym fundamencie buduje ze złota, srebra, z drogich kamieni, drewna, siana czy ze słomy? Dzieło każde będzie jawne. Dzieło, przepraszam, dzieło ka- każdego będzie jawne. Dzień ten bowiem to pokaże, gdyż przez ogień zostanie objawione i ogień wypróbuje, jakie jest dzieło każdego. Jeśli czyjeś dzieło budowane na tym fundamencie przetrwa, ten otrzyma zapłatę. Jeśli zaś czyjeś dzieło spłonie, ten poniesie szkodę, lecz on sam będzie zbawiony, tak jak jednak jak przez ogień. Powyższe wersy odnoszą się do zbawionego człowieka. To nie jest o niczym innym, bo to pisze Paweł do Koryntian, do nawróconych ludzi i do zbawionego człowieka i jego życiu po otrzymaniu daru łaski zbawiennej. Jeśli on będzie służył swemu Zbawicielowi, to taki święty otrzyma zapłatę, mowa tu o nagrodzie. A jeśli swoje życie przeżyje tak, jakby nie doceniał daru Bożego, to taki nie otrzyma nagrody, ale on sam będzie zbawiony. Zauważ, że rzeczy, które widzimy, czyli to jest materia, które widzimy naszym okiem, są zniszczalne, gdybyśmy próbowali je spalić. Ale te niewidzialne trwają na wieki, tak jak i biblijna wiara z Hebrajczyków jedenaście, wers pierwszy. Lub owoc Ducha Świętego, to są rzeczy niewidzialne. To także z powyższych wersów dowiadujemy się, że niestety będą tacy święci, którzy w ogóle nie będą służyć swemu Zbawicielowi, a konsekwencją tego będzie utrata nagrody w niebie, a nie utrata zbawienia, jak uczą fałszywi nauczyciele. Ja jestem osobą zbawioną i mogę dzisiaj kompletnie odwrócić się i robić, żyć tak, jak ja chcę, chociaż i tak żyję tak, jak chcę, ale moje, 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 moje y, potrzeby są inne w tej chwili niż były przed nawróceniem. Ale ja mam, y, mam doko-, moim, moim, y, moim Zbawicielem jest Jezus Chrystus i, i taka jest prawda. Hebrajczyków, rozdział dwanaście, wers dwadzieścia dziewięć. Nasz Bóg bowiem jest ogniem trawiącym. Dlatego tu pisze pierwszy Koryntian trzy piętnaście, lecz On sam będzie zbawiony, tak jednak jak przez ogień. O, Bóg jest ogniem trawiącym, przeczytaliśmy w Hebrajczykach dwanaście, dwadzieścia dziewięć. Także listy świętego Pawła do Koryntian i inne, do Efezjan czy do Galacjan, to są do świętych, to nie są listy, które ty, który jesteś nienawrócony, czytasz i nie myśl, że to jest do ciebie. To jest kompletny nonsens, co ludzie zrobili i w ogóle co szatan zrobił z waszymi głowami, ludzie. To są ludzie Pisma Świętych do świętych. Ewangelia Jana to jest Ewangelia napisana dla ludzi, żeby się nawrócili, żeby uwierzyli w Zbawiciela. Reszta listów Pawła to są po to, żeby pokazać, z nich można wywnioskować do świętych, jakie dary otrzymujemy, jaki owoc Ducha Świętego kiełkuje w tych, którzy idą i żyją w duchu, w duchu prawdy. Nie znaczy, że ta osoba przestaje nagle grzeszyć w ciele. Mamy dwie natury. Księga Lamentacji trzy, dwadzieścia dwa, trzy, dwadzieścia trzy. To wielkie miłosierdzie Pana, że nie zginęliśmy, gdyż nie ustaje Jego litość. Każdego poranka się odnawia, wielka jest Twoja wierność. Twoja wierność, nie wierność tych, co są nawróceni, tylko wierność Pana. Pierwszy Koryntian. Paweł, powołany apostoł Jezusa Chrystusa z woli Boga i Sostenes brat, do Kościoła Bożego w Koryncie, do uświęconych w Chrystusie Jezusie, powołanych świętych, ze wszystkimi, którzy w każdym miejscu wzywają imienia naszego Pana Jezusa Chrystusa, ich i naszego Pana. Łaska wam i pokój od Boga, naszego Ojca i Pana Jezusa Chrystusa. Zawsze dziękuję mojemu Bogu za was, za za łaskę Bożą, która została wam dana w Chrystusie Jezusie. We wszystko bowiem jesteście wzbogaceni w Nim, we wszelkie słowo i wszelkie poznanie, gdyż świadectwo Chrystusa jest utwierdzone w was. Także żadnego daru nie brakuje wam, którzy oczekujecie objawienia naszego Pana Jezusa Chrystusa. On też utwierdzi was aż do końca, abyście byli nienaganni w dniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wierny jest Bóg, przez którego zostaliście powołani do społeczności Jego Syna Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Psalm osiemdziesiąt dziewięć, wers dwadzieścia osiem do trzydzieści cztery. Na wieki zachowam dla Niego swoje miłosierdzie, a moje przymierze z Nim będzie trwałe. Jego potomstwo trwa, utrwalę na wieki, a Jego tron jak dni niebios. Ale jeśli Jego synowie porzucą moje prawo i nie będą postępowali według moich nakazów, jeśli moje ustawy znieważą, a moich przykazań nie będą przestrzegać, wtedy ukażę rózgą ich przestępstwo, a ich nieprawość biczami. A nie odbiorę mu mojego miłosierdzia, ani nie zawiodę w mojej wierności. Nie złamię mego przymierza, ani nie zmienię tego, co wyszło z moich ust. To w powyższym psalmie mamy przykład zbawionych ludzi, którzy żyli w przestępstwie, jak przeczytaliśmy wers osiemdziesiąt dziewięć trzydzieści dwa. I pomimo tego Bóg nie złamie swego przymierza, nie cofnie swego miłosierdzia. Pierwszy Piotr. Tak więc ci, którzy cierpią zgodnie z wolą Boga, niech powierzają swoje dusze Jemu, jako wiernemu Stwórcy, dobrze czyniąc. Poniżej jest przykład wierzącego, któremu się przydarza upadek, ale jak widzimy, Biblia nie mówi, że taki straci zbawienie lub taki nigdy nie był zbawiony. Galacjan, bracia, jeśli przydarzy się komuś jakiś upadek, wy, którzy jesteście duchowi, poprawiajcie takiego w duchu łagodności, uważając każdy na samego siebie, abyś i ty nie był kuszony. Czyli upadki, upadki się zdarzają nawróc- nawróconym ludziom, wierzącym. Tak, Daniel. Modliłem się więc do Pana, mojego Boga, wyznawałem i mówiłem: Panie, Boże wielki i straszny, strzegący przymierza i miłosierdzia względem tych, którzy Cię miłują i przestrzegają Twoich przykazań. Zgrzeszyliśmy, dopuściliśmy się nieprawości, postępowaliśmy niegodziwie i zbuntowaliśmy się, odstępując od Twoich przykazań i praw. I nie słuchaliśmy Twoich sług, proroków.
Którzy mówili w Twoim imieniu do naszych królów, do naszych książąt, do naszych ojców i do całego ludu ziemi. Do Ciebie, Panie, należy sprawiedliwość, a nam się należy wstyd na twarzach, jak to jest dziś, oraz mężczyznom Judy, mieszkańcom Jerozolimy i całemu Izraelowi, bliskim i dalekim, we wszystkich ziemiach, do których ich wygnałeś z powodu ich występków, jakie popełnili przeciwko Tobie. Panie, nam się należy wstyd na twarzy, naszym królom, naszym książętom i naszym ojcom, bo zgrzeszyliśmy przeciwko Tobie, a do Pana, naszego Boga, należą miłosierdzie i przebaczenie, choć zbuntowaliśmy się przeciwko Niemu. Powyższe wersy pokazują nam zbawionych grzeszników, którzy zasłużyli na piekło, ale ze względu na miłosierdzie Boga mają zabezpieczone życie wieczne. Dlaczego? Dlatego, gdyż raz zbawiony na zawsze zbawiony jest prawdą. Nawet najgorsze grzechy nie są w stanie zmienić obietnicy Boga. To o tym możecie sami przeczytać. Pierwszy Jan dwa, dwadzieścia pięć, Jan dziesięć, dwadzieścia osiem, Rzymian osiem, ósmy rozdział, wers trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć. Jak widzimy w poniższym liście Jana, święci są powołani, aby nie grzeszyli, ale jednak kiedy grzeszymy, mamy orędownika u Ojca, którym jest sprawiedliwy Jezus Chrystus. To On jest przebłaganiem za, za grzechy. Pierwszy Jan. Moje dzieci, piszę wam to, abyście nie grzeszyli. Jeśli jednak ktoś zgrzeszy, mamy orędownika u Ojca Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. I On jest przebłaganiem za nasze grzechy, a nie tylko za nasze, lecz także za grzechy całego świata. Powodem, dla którego grzech nie może spowodować, aby zbawiony człowiek poszedł do piekła, jest to, że Chrystus zapłacił za grzechy całkowicie. Nie ma żadnego grzechu, którego On nie zmył swoją kosztowną krwią. Możecie sami przeczytać w Ewangelii Jana, rozdział dziewiętnasty, wers trzydzieści. Przechodzimy Kolosan dalej. I was, gdy byliście umarłymi w grzechach i w nieobrzezaniu waszego ciała, razem z Nim ożywił, przebaczając wam wszystkie grzechy. Dlaczego? Bo uwierzyli. Psalm sto trzy, wers dwanaście. Jak daleko jest wschód od zachodu, tak daleko oddalił od nas nasze występki. Hebrajczyków. Potem dodaje, a ich grzechów i nieprawości więcej nie wspomnę.
Więc prawda jest taka, wszyscy grzeszą i w przytoczonych powyżej wersach dowiodłem, że święci także grzeszą. Po prostu mamy nową naturę, na to jest na, mamy nowego człowieka, czyli jesteśmy na nowo narodzeni z, duchu, z ducha prawdy, ale dalej mamy ciało, mamy nadal ciało, które potrzebuje jedzenia i picia i, i, i innych potrzeb podstawowych. To są dwie inne rzeczy. Naradza, naradzamy się w duchu nowym, a nie drugi raz chodzimy do matki łona i, naradza, i na, na, naradzamy się. Galacjan. Tutaj wymieniłam wersy, które warto przeczytać, gdyż to one właśnie są na temat ten, o którym czytamy. I jeżeli raz zbawiony na wieczność zbawiony nie byłby prawdą, to niestety nikt, dlatego że nadal grzeszy, mniej lub więcej, ale grzeszy, nigdy by nie został zbawiony, jeśli by to zależało od tego, czy my grzeszymy, czy nie. Ponieważ raz zbawiony na wieczność zbawiony jest biblijną prawdą, dlatego żaden zbawiony człowiek nie może pójść do piekła. Dlatego, że zbawieni ludzie są zabezpieczeni na wieczność, a nie dopóki zgrzeszą. Przecież przeczytałam w pierwszym Koryntian, że jest grzech w Kościele, że jest, że jednak ciało jest słabe, a ducha je, duch jest, duch jest ten, który wejdzie do nieba po, nasz, po śmierci świętego, a nie jego ciało. Dlatego wszystkie ciała zostają, zostają z prochu, się zamieniają w proch. I nie myśl, że próbuję reklamować grzech w jakikolwiek sposób. Absolutnie nie. To grzech rozdzielił niewierzących od Boga. Izajasz, ale wasze nieprawości uczyniły przepaść między wami, a waszym Bogiem, i wasze grzechy sprawiły, że ukrył twarz przed wami, tak że nie słyszy. Tak jak wspomniałam w poprzednim filmiku. Pan Bóg słyszy tylko ludzi nawróconych i ich modlitw. Taka jest prawda. Jesteście dziećmi szatana, póki się nie nawrócicie. Ci, jeżeli oglądasz, a nie dostałeś łaski zbawiennej, to musisz się nawrócić, człowieku. Bo oczywiście, jeżeli chcesz. Jeżeli chcesz iść do piekła, to jest twoja sprawa osobista. Wszyscy jesteśmy grzesznikami, którzy zasługują na potępienie w piekle. To o tym wiemy. Możemy przeczytać to w liście Pawła do Rzymian, rozdział trzeci, wers dziewięć do dwunastu i, i dwadzieścia trzy. Bóg nienawidzi grzechu. To pisze w Psalmie pięć cztery, tak jak tu wymieniłam, widzicie na ekranie. Chodzi jednak o to, że Jezus zapłacił karę za wszystkie grzechy, a to, czym zapłacił, była Jego krew.
Drugi Koryntian, rozdział piąty, wers dwadzieścia jeden. A więc wszystkie nasze grzechy zniknęły. Po prostu zostało myte. Nie ma ich, tak jakby ich nigdy nie było. Dla tych, którzy wierzą w to, bo jak ktoś nie wierzy, to niestety szatan mu podpowiada, żeby się iść i szedł gdzieś spowiadał, czy nie wiem co wyrabiał, i jemu się wydaje, że on robi dobrze, a on pluje Jezusowi, taki człowiek, w twarz. Niestety, bo pisze wyraźnie, jaka jest Ewangelia. Także chwała i dziękczynienie naszemu Zbawicielowi za to, że zbawił nas i że trzyma nas zabezpieczonych na wieczność przez Jego moc, a nie przez nas. Tutaj podaję też poniżej listę znanych biblijnych postaci, którzy byli zbawieni, a także dopuścili się strasznych grzechów, ale są w Królestwie Niebieskim dlatego, że wierzyli. Po prostu wierzyli. Ich wiara została im poczytana za sprawiedliwość i zostali uznani w oczach Boga za, za, za Jego ludzi, za, Jego, za, za dzieci Boże, przez to, że uwierzyli. Bo Pan Bóg dobrze wie, że nasze, w naszym ciele nie ma nic dobrego. Dlatego dał nam Zbawiciela. I to wszystko na dzisiaj. To był przedostatni filmik z tej serii. Błogosławię wszystkich w imię naszego Pana, Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela.